Witam Was na kanale Góralski Ogród. Dawno mnie tutaj nie było na tym kanale YouTube. Pokażę Wam, co u mnie słychać. No, mamy ostatnio bardzo zimne noce. Temperatura spada do 0 stopni, nawet ostatnio było -1, ale jak widzicie, pomidorki dobrze się mają, ponieważ są pod włókniną. To jest włóknina wiosenna, ona jest cienka. Ja ją tutaj już dzisiaj tak zostawię, natomiast w szklarni i cienką włókninę mam, i grubą. Tu jest o wiele cieplej, tak około 4 do 6 stopni różnicy potrafi być. Także jak było -1, to w szklarni bodajże miałam 5 stopni, tak mi pokazywał właśnie ten czujnik. Także tutaj sobie dzisiaj pościągam tą włókninę, bo jest im tym roślinom za ciepło. Jak widzicie, mam tutaj już ogórki przygotowane do wysadzenia. Jeszcze troszeczkę niech podrosną. Mam fasolkę szparagową i tutaj też mam dyniowate, dynie, cukinie i tym podobne. Troszkę kwiatów, ale nie wszystkie wykiełkowały. Troszkę buraczków, taki na powiedzmy pierwszy zbiór. Jeszcze czeka na posadzenie kalafior i tutaj mam też koperek i wszystko ładnie tutaj przetrwało te zimne noce. Ale zawsze, jeżeli jest ryzyko przymrozków, przykrywam włókniną. Tutaj mam posadzone pomidory. Jak widzicie, troszkę one są takie osłabione, powiedzmy, ale ten pomidor to jest maskotka i on ma po prostu kiepską ziemię. W tamtym roku miałam to samo, <laughs> wsadziłam po prostu do tej samej ziemi. Powinnam to wymienić i efekt taki sam jak w tamtym roku. Brak azotu. Poza tym jak są zimne noce, to też ten pomidor ma trudności w pozyskiwaniu składników pokarmowych z ziemi. Także te odmiany, które są bardziej odporne, one sobie jakoś tam dają radę, a te odmiany, które są bardziej wrażliwe, no to widzimy po liściach, że troszkę chorują. Na przykład tutaj ładnie wygląda soczysta zieleń, nic mu nie dolega. To jest bodajże poranek, chociaż na 100% jeszcze pewna nie jestem, ale chyba poranek. I chyba przejdę z maskotki na tą odmianę poranek, a maskotki już chyba nie będę siać w kolejnym sezonie. Jak widzicie, mam pełno kopru wszędzie wysianego, chyba to nawet są samosiejki, albo po prostu siałam i nie wykiełkowało, a potem gdzieś tam z ziemią gdzieś po prostu te nasionka wykiełkowały. Ten koper już będzie on będzie kwitł i go po prostu stąd wyrwę i może na działkę posadzę. Przyjmie się, to się przyjmie, nie to nie, trudno.
Tutaj, jak widzicie, też pięknie kwitnie mi bodajże właśnie ta odmiana poranek. Pięknie zawiązuje grona. No i już tutaj tą włókninę mam ściągniętą i mogę Wam pokazać, co tutaj mam. Na środku mam przygotowaną grządkę pod paprykę. Papryka jeszcze jest nieposadzona, ponieważ ona lubi ciepło. Ten widzicie tutaj bób rośnie, ten z przodu jest wysoki, tamten z tyłu jest malutki. Były jeszcze mniejsze, które usunęłam w momencie, kiedy przygotowywałam grządkę pod paprykę. A widzicie z przodu ten jest taki piękny, ponieważ tam był obornik. No, obornik daje tą moc. Natomiast tutaj z tej strony mam też truskawki, taki miks wszystkiego, jak zobaczycie. Ale one już właśnie dojrzewają i już będą pierwsze własne truskawki. Także każdy robi tak, jak uważa. Ja uważam, że można posadzić truskawki w szklarni koło pomidorów, a jak ktoś uważa, że nie można, no to niech nie sadzi. Jak ktoś chce mieć to i tamto, to czasami wykorzystuje się każdy centymetr dostępnej ziemi. W tym roku pomidorów mam około 42 odmiany. Tutaj troszkę ten pomidor choruje. Takie liście, które są już żółte, uschnięte, można odrywać. To jest odmiana pomidora warszawski. On ma tendencję do chorowania, natomiast jest to pomidor, który jest dość wczesny, dlatego też go posiałam. I pomidor duży. A dla porównania zobaczcie, jak pięknie rośnie pomidor odmiany poranek. Pięknie zawiązuje owoce, liście ma soczysto-zielone, a jest w tej samej szklarni. Także wiele zależy od odmiany. Natomiast jeżeli chodzi o moje sadzonki, nie wszystkie są w szklarni, ponieważ trzeba sobie mieć taką rezerwę pomidorów, że jakby czasami było naprawdę mroźno, to żeby w miejsca, które odpadną, czyli te pomidory, które nie przetrwałyby mrozów, żeby zastąpić. No i tutaj mam bakłażany, paprykę, a na górze również jeszcze arbuzy, melony i pepino. Także dzisiaj to by było na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Mam nadzieję, że Wasze uprawy przetrwają te zimne noce i udanego sezonu.